Brainrot Express polarny wyrusza za trzy, dwa, jeden. Leci, Karolcia, szybko chodź!
Szybko jedziemy!
O matko, trzeba tu wskoczyć. Ojeju, nie wczyta... Co?
Czekaj na mnie, czekaj, czekaj. Co tu się stało? To nie ma drzwi.
Szybko wskakuj, bo za trzy sekundy...
Nie!
No nie na siedzenie, Karolcia, wsiadaj! O, to i w ostatniej sekundzie, patrz, Karolcia, jedziemy!
Bo mi się zbagowało, patrz ile śniegu.
Ale jaja, jedziemy do brainrotowego Mikołaja! Skończyły się. Te autografy się skończyły. Już ich niestety nigdy nie będzie. Ale są nowe! Do końca grudnia, do każdego zamówienia na cebulshop kropka p l. A zamówienia złożone do siedemnastego grudnia mają gwarancję dostawy do świąt.
Ej, co tu jest? Zobacz, jak fajnie, świątecznie.
O ja cię, Karolcia, mamy sto siedemdziesiąt sekund, żeby prezenty, pomagać prezenty. Patrz, pakuje się balerina.
Jezu, ale co my tu musimy robić?
Łap prezenty, Karolcia, musimy na sadzie świętego Mikołaja je wrzucić.
Patrz, mam akurat różowy.
Ja kolejnego brainrota, o, o naughty naughty brainrot.
Ej, musimy dwanaście prezentów, aż szybko.
A tu jest napisane, że dziesięć, mamy dwa na dziesięć, trzy na dziesięć.
No co ty? A przysię... A dobra, a wiesz, że ja miałam przed chwilą dwanaście, przysięgam.
O matko, Karolcia, nawet mnie nie strasz, bo dwanaście to nie wiem, czy my zdążylibyśmy.
Ej, a możemy sobie wziąć do domu? Zobacz, jakie są fajne.
Na pewno możemy, Karolcia, a ja ci powiem, że coś będziemy mieli w domu, ale jeszcze nie powiem ci co i wam, widzowie, też powiem.
Please, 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 co będziemy mieli w domu?
<laughs>
Powiedz.
Zobaczysz, niedługo będziemy mieli w domu, bo zamówiłem specjalnie z oficjalnej strony Steal Brainrot, ale to spokojnie muszę ci pokazać, jak wypełnimy sanie świętego Mikołaja.
Nie, powiedz mi teraz, ja chcę wiedzieć.
To będzie coś six seven.
Ale co, jakiś brainrot?
Chyba, poczekaj, Karolcie, dobra, mamy dziesięć, yy, za dziesięć, poczekaj, Karolcie.
Nie, a jest dziesięć.
Tak, bo widzisz, mamy dwadzieścia pięć cukierków, mam i teraz chyba nas cofnie, uwaga. I dobra, pomogliśmy.
Nie, ja chciałam tam być.
Ale pomogliśmy Mikołajowi i teraz wracamy.
Ale ja chciałam jeden prezent, ten różowy, zabrać ze sobą.
Ale teraz za to Mikołaj przyjeżdża, patrz, Karolcia, Mikołaj idzie za dwie sekundy jedną i...
Gdzie, gdzie?
Nie wiem, patrz na niebie, patrz na niebie. Leci!
Nie ma!
Leci, zobacz, święty...
A jest! Faktycznie!
Brainrotowy Mikołaj jest! I co teraz?
Panie Mikołaju, poprosimy prezent, please!
Myślisz, że rzuci nam prezent?
Tak, ja chcę różowy.
Ja muszę do niego podlecieć. Zobacz, Karolcia, prawdziwy święty Mikołaj, on istnieje!
A ja też lecę!
Ej, zrzucił, zrzucił prezent! Zobacz.
Szybko łap go, bo jeszcze zabierze.
Zobacz, można go otworzyć.
Ballerina Peppermintina.
O, balerina Peppermintina poleciała.
Ale szkoda, że nie rzucił dwóch, dla mnie i dla ciebie.
Jest tutaj też, Karolcia, otwieraj tutaj kolejny.
Szybko, szybko biegnę.
Uwaga, zobacz.
Ballerina Peppermintina.
Balerina Peppermintina, słabo.
No, ja już ją chyba mam, bo raz od ciebie ukradłam.
Myślisz, że jeszcze coś rzuci?
Nie, zobacz, a myślałam, że go nie ma, ale patrz, coś tu jeszcze jeździ.
No on tutaj lata jeszcze i można dostać Festive Lucky Blocka.
Tak, tak, patrz, tam są dwa prezenty.
Dobra, to jednego otwieram. No nie, balerina. Oj, snap!
Ja idę po tego.
Otwieraj, Karolcia, otwieraj. Aj, Giftini Spiderini. Dobra, Karolcia, dostaliśmy snapa. A tu za trzysta cukierków możesz otworzyć Festive Lucky Blocka.
Nie mamy przecież tyle.
Ale Karolcia, powiem ci, co mam. Widzisz tu, jak wejdziesz w sklep, to jest Festive six six siedem Plush, czyli maskotka świąteczna sześć siedem. Widzisz to?
Będziemy ją mieli?
Tak, bo kupiłem ją, udało mi się ją kupić i jeszcze za to zobaczysz, co teraz dostaniemy.
Tak, jak ta maskotka, ale ona musi super wyglądać na żywo.
I ja za to, że to kupiłem, dostałem specjalny kodzik, który używam i... Uwaga, dobra, i teraz gdzie to będzie? Le- Dobra, mam przetwarzanie, Karolcia. I są osiem nowych brainrotów jest w Festive Lucky Blocku, admin teraz napisał. Ratunku! Utknąłem! Utknąłem, jak wychodziłem z magazynu swojego sklepu, bo dodawałem świąteczne bluzy na moim sklepie cebulshop kropka p l. O, może ty mi pomożesz? Ach, super. Dobra.
Ale wiesz co, jak przyjdzie ta maskotka, to musisz im widzom pokazać na kamerze.
No pokażę, pokażę, tylko na razie, Karolcia, nie wiem, mam cały czas otrzymywanie i ja nie wiem, gdzie jest ten mój sześć siedem.
Patrz, nie, różowy prezent.
Gdzie jest różowy? Aha, dostałaś sto cukierków.
Co to było? Tak, patrz, tam jest jeszcze jeden żółty.
O ja, dobra, ja otwieram zwykły, no papę, peppermintina.
Ballerina Peppermint Ballerina Peppermint.
Ja też, ale wyszła mi złota.
Gdzie ty te prezenciki otworzyłaś?
No co ty patrz, jeszcze tu są dwa, Boże, ile jest prezentów.
Ale ja, ja, no jest żółty.
Trzy, trzy.
Naughty.
Otwieram. O, noti, noti! O, Karolcia, odkupuj go, odkupuj go, odkupuj go, zrób, zróbmy go
Jezu!
Naughty, naughty.
lepszego. Dobra, teraz ja go odkupię.
Ale patrz, tu jeszcze jest czerwony, otwieram.
Dobra, otwieraj.
Mam cukierki.
O, a ja, ja tego noti noti, bo on ma trzy miliony, no to można go trochę lepszego zrobić.
Tam został jeszcze jeden prezent zielony na końcu, widzisz?
Naughty, naughty.
Ja, ja nic nie widzę, bo nie wiem, co tu się dzieje w ogóle, ja cały czas mam odbieranie Festive six seven.
No to ja nie wiem, ja widzę co innego.
Dobra, Karolcia, odkupuj dziadygę, a ja sprawdzam. Santa Fuse robię za pierwsze te Los Pagis. Uwaga, Karolcia, uważaj, bo będziesz musiała odkupić
Coco
Nie, bo ja otwieram ostatni prezent, jakieś ciastko mi wyszło.
Brainrota. O, widziałem, widziałem, to jest ten, to nie jest ten Noti Noti?
Naughty, naughty.
Nie wiem, bo się wystraszyłam i tu przybiegłam.
Nie, to jest Cocoa Assassino!
Lucky block.
Co to jest?
No, czekoladowe Assassino.
No, dobra, to ja jestem przy twojej bazie jak coś.
Ło, Festive Lucky Block! Karolcia poleciał.
Naughty, naughty.
Ja nie widzę tu nic teraz też.
Dobra, Karolcia, musisz go odkupić.
Lucky block.
Festive Lucky Blocka. To tego Noti Noti nie odkupujemy, on niech będzie zwykły.
O matko, to się zdecydowało. A patrz, jak się zaczaił z drugiej strony.
Lucky block.
No, cwaniaczek, to, je, to te Festive Lucky Blocki możemy zbierać, żeby zrobić je lepsze.
Ciekawe, co tam jest w środku.
O nie, Los Candies kupiłem! O nie, Karolcia, nie zdążysz odkupić, ale przypał.
Treno Struzzo Turbo tremila.
<laughs>
No co ty? Przecież widziałeś, że jestem w swojej bazie.
Ja się zapomniałem i Los Candies.
Lucky block.
O nie, było na nie ileś procent. Patrz, mam dwadzieścia trzy miliony na sekundę. No mogłem, mogliśmy to zrobić lepsze, ale zepsułem.
No ale zobacz, jakie to jest ładne, takie cute.
Lucky block.
No ładne, ładne, ale mogliśmy zrobić to lepsze, a ja nie zrobiłem, zamuliłem.
Lucky block.
A jeszcze sam do mnie powiedziałeś, żebym poszła do bazy.
No wiem, bo niechcący ja kliknąłem. Ja, ja w ogóle nie wiem, jak to się stało. Aha, bo admin teraz Fuse'a skipnął czas.
Lucky block.
No, a zobacz, to takie jest fajne, aż chce się to zjeść, takie cukierki.
A zaraz, Karolcia, znowu ekspres polarny przyleci.
Będziemy pakać prezenty?
Szybko, szybko jest!
Jedziemy!
Je...
Ale co teraz z tym?
Lucky Block.
Dobra, zostawiamy tego Lucky Blocka.
Wsiadaj szybko, bo sama pojadę.
No. Te Lucky Blocki i tak jeszcze można kupić. One są...
A ty tam siedzisz, czemu nie obok mnie?
Nie wiem dlaczego, bo tak mnie posadziło, Karolcia.
Jedziemy, pociąg, juhu!
Dobra, i teraz znowu musimy zdążyć dziesięć prezentów pododawać.
To ty dodawaj, a ja spróbuję, czy da się wejść do tych domków. Halo?
Karolcia, bo nie zdążymy.
Ale co z tego, to może się chować gdzieś Mikołaj.
Mówię ci, że on nie, nie, się nie chowa. Ty musisz mu pomóc prezenty zapakować i zanieść.
Halo? Mikołaju, nie, ja chcę... Ja chcę prezent. Dobra, biorę różowy.
A patrz, tu jest w ogóle Santa Spawner, ale my jeszcze nie mamy. My nie mamy tyle cukierków, ja mam dopiero siedemdziesiąt pięć.
A ja mam sto osiemdziesiąt jeden.
No, to możesz kupić sobie Cocoa Assassino.
W sumie to już mam sto dziewięćdziesiąt jeden.
O, to możesz jeszcze kupić Giftini Spiderini.
Nie, nie chcę różowy prezent od Mikołaja.
O, Brainrot Conveyor daje też... Aha, czyli ta maszyna daje też Los Six Seven chyba.
Patrz, może to na tą karuzelę też nie.
No, patrzcie, działa, bo Karolcia to jest do prezentów, trzeba zanosić prezenty.
Ale tu widzisz, gdzie ja jestem?
No widzę, że chcesz jeździć na tej karuzeli.
No, ale mi nie wychodzi.
Bo musimy dać...
Dobra, biorę różowy, ile tam jest?
No akurat jeszcze ostatni i wtedy dostaniemy prezent od Mikołaja. A jeszcze zobaczę, co tu można kupić. Eee, nic takiego ciekawego.
Patrz, jest dziesięć.
No i patrz, i za chwilę wrócimy znowu do bazy i Mikołaj da nam znowu prezenty.
A, myślę, że coś ciekawego.
No zaraz zobaczymy. O nie, zaraz się skończy szczęście na Fuse'a, a ja jeszcze mam tyle brainrotów do Fuse'a.
Ja teraz wypatruję Mikołaja, patrz, leci!
Leci, będzie teraz dawał prezenty.
Tak jest, ja różowy, ja otwieram, ja różowy.
O! Dobra, otwieraj, otwieraj, otwieraj.
To jest przy
O.
Spiderini.
mojej bazie. Co się stało?
Bo od razu ci otworzyło Giftini Spiderini. Widzisz? Tu masz. Snap od admina, dobra, szybko muszę iść robić kolejnego brainrota.
A, to...
Powsadzałem Karolcia, ale nie, no, nie ma szczęścia, nie ma luck Fuse'a.
Nieważne, zobacz, że Mikołaj nam znowu dał prezentu.
Gdzie jest? O, tu jest czerwony, dobra, otwieram.
Naughty no.
O, noti noti, złoty, trzy miliony.
Ja idę tutaj otworzyć ten żółty.
Dobra, otwieraj Karolcia. O, Cocoa Assassino, on jest słabszy, ale jak fajnie wygląda.
Zobacz, jaki on ma sweterek świąteczny.
No, a Karolcia, zobacz, jeszcze można kupić w Premium Festive Lucky Bloki.
Gdzie? Czekaj, nie widzę ciebie.
To jest w sklepie za Robuxy.
Będzie znowu jeść pasztet przez tydzień?
O! Kod otrzymany, kod otrzymany, otrzymałem kod. Wow! Festive six seven, Karolcia, mam six seven świątecznego.
Wow, będziemy mieli taką maskotkę.
O matko, zablokowałem bazę. Tak, i taka sama maskotka przyjdzie do nas w prawdziwym życiu.
A ja ta maskotka też będzie miała takie światełka?
Chyba tak, mam nadzieję, ale zobacz, ile zarabia. sześćdziesiąt siedem milionów na sekundę, bo jest six seven.
No, ale i tak jest fajna z wyglądu.
No, kozacka! No i właśnie dlatego, że zamówiliśmy tego pluszaka, to to dostaliśmy.
Ja jestem Mega ciekawe, jak to będzie wyglądało na żywo.
A ja jeszcze kupię na razie Premium Festive Lucky Bloki, Karolcia trzy. O, i one są... No, o, jest tu jeden, jest tu jeden. Uwaga, otwieram. Zobacz, bo z niego może polecieć dziesięć procent na Ho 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 Sahur, dwa i pół procent na Lawakę, jeden procent na... i pół procent na Esoksekola i zero przecinek jeden procent na jeszcze lepsze coś. O matko.
To nie i tak nie wyleci, to rzadkie.
O matko, Karolcia, coś czuję, że będzie trzeba zrobić mega opening za pięćdziesiąt tysięcy robuxów na przykład.
Co to jest?
<gasps> Tiplito Tralaleritos! Co to jest?
Pierwszy raz to chyba widzę.
Ale to jest chyba badziewie.
Nie możemy wydać tyle robuxów, oszalałeś?
Karolcia, trzeba będzie wydać tyle robuxów.
Nie, bo już mówiłam, będziemy jeść pasztet przez tydzień albo i miesiąc.
Musimy nagrać taki odcinek z openingu, Karolcia.
Nie.
Nagramy, otworzymy ich sto.
Nie, widzowie ci napiszą, że to jest za dużo i żebyśmy tego nie robili.
Widzowie, napiszcie, czy to robimy, czy nie. Czy otwierać sto takich lucky bloków, to będzie kosztować jakieś osiemdziesiąt tysięcy robuxów.
Please, nie piszcie tego.
O matko, dobra, Karolcia, otwieram! Bo tu jeszcze mam dwa do otwarcia na razie. I teraz...
Ja zbieram cukierki po mapie.
O, to jest Pandanini Frostini, Karolcia. To jest strasznie drogie, to się strasznie nie opłaca.
To nie rób tego.
O, jeszcze Christmas Mamat, dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy. To jest słabe niestety.
Ja otwieram prezenty, patrz ile ich mamy tutaj.
No bo za te prezenty, Karolcia, o, tu są cukieraski, możesz je zbierać. I możesz y, też odebrać Festive Lucky Blocka.
Ja zbieram dalej te, bo jest tutaj mega dużo prezentów i nawet są różowe.
A kiedy będzie Fuse szczęście do Fuse'a? Nie ma szczęścia do Fuse'a w ogóle.
Ale oszustwo, wyleciały mi tylko same cukierki.
No a tu admin robi te, robi snapy, a nie dał w ogóle szczęścia do maszyny.
To już nie możesz za dużo, to już by było.
No ale ja nie mogę teraz użyć tego Mikołaja, bo wtedy badziewie wyleci.
Dobra, ja otwieram Lucky Blocka.
Co ty gadasz, już możesz go otworzyć?
A co, nie mogę?
Za siedem minut, Karolcia, dopiero.
O nie, nie widziałam tego, ale oszustwo. A ten za czternaście.
Łamatko. A tu Festive też, ale jaja, to ty masz dwa za darmo.
Nie za darmo, uzbierałam.
No jak, jak ja mam dopiero sto pięćdziesiąt jeden?
A ja już mam trzysta pięćdziesiąt.
Łamatko. A tu jeszcze mogę odebrać, Karolcia, kolejne Lucky Bloki, ale jaja z adwentowego kalendarza.
No to chyba weź.
Wziąłem Karolcia i teraz tak, Triplito na razie, Tralaleritos zostawiam i chyba na górze mam.
Idziemy zobaczyć, chodź.
Ła, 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 ła. Dobra.
Ja nie idę, bo mnie krab ciachnął.
A jeszcze mam Please My Present i uwaga, otwieram. A to zwykłe Lucky Bloki są adminowskie. To z nich nigdy nic dobrego nie leci, Karolcia.
No dobra, to nie otwieraj.
Znaczy, no otwieram, bo trzeba to wszystko pousuwać. O, jeszcze radioaktywny event. Myślisz, że te, te, o, ja cię kręcę, Festive Lucky Bloki są yy, radioaktywne.
Tak? Bo, bo to są Ale one są zielone, bo radioaktywne to i ten i świąteczne.
No. Tak. No, to będzie nie dość, że świąteczne, to jeszcze... Ale jaja, dobra, Karolcia, uwaga, otwieram.
Czemu ja mam czapkę, ty nie?
Nie mam pojęcia, bo ci kararuch dał.
O, dzięki!
Dobra, Karolcia, teraz mam w fuzie y, pieski, więc uwaga, przygotuj się, bo jest szczęście fuza, zobaczymy, czy nam coś dobrego poleci.
Te pieski są takie fajne.
Treno Struzzo Turbo.
Uwaga, Karolcia, bo może lecieć kuki i milki, albo jak Los Candies poleci, to też robimy. To uwaga.
Tak już ostatnio wyleciało kuki Milki.
Przyszykuj się tu, przyszykuj się tu, tu bądź, bo będziesz musiał odkupować. Teraz się staramy, teraz się staramy. Uwaga.
Nie, wtedy też się staraliśmy, ale mnie krab czochnął.
No to teraz, teraz cię nie cząchnie. O, jest dobra.
Los Candies.
Los Candies, Los Candies.
Nie widzę. O, to fajne.
Idzie. No, zbieraj, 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 zbieraj.
Los Candies.
Zrobimy je najmocniejsze, na jakie się da.
Można to zjeść?
Można, pozwolę ci zjeść, jak zrobimy go najmocniejszego.
Oszustwo!
Skoro on ma dwadzieścia milionów, to to tak myślę, że jak snap będzie dobrze, no to tak do pięciuset milionów może dociągniemy.
Los Candies.
Ej, odgryź mu głowę.
Poczekaj, Karolcia, jeszcze nie można.
Można, bo to jest takie fajne.
Na razie to ja muszę jeszcze tutaj yy, spaghetti toaleti powsadzać do maszynki i, i odkupię.
Los Candies.
Przypomniało mi się, jak ostatnio cztery brainroty, czy ile tego?
No, aha, że tak naraz robiliśmy, nie?
To był zawał.
No, a teraz to będą maksymalnie dwa, bo nie mam już co dawać. Ale nie wiadomo, co tu poleci. dwanaście razy szczęście sami dał.
Widzisz, a nie mogłeś się doczekać, to teraz masz.
Ja cię kręcę, jaki skam, widzowie, przysięgam, przed chwilą przeniosło nas i anulowało nam y, tego brainrota, co sobie tak nosiliśmy.
Wiesz dlaczego? Bo Mikołaj się nie wyrabia już z prezentami i prosi nas o pomoc.
No i dlatego nie mogliśmy zrobić teraz tego event, tego y, cukierkowego i nie dostaniemy bonusów na nie.
Ale dla dzieci wszystkich trafią prezenty, jak pomożemy.
No dobra, przynajmniej wszyscy będą mieli prezenty. Dobra, ale już mamy dziesiąty prezent, pomogliśmy Mikołajowi i możemy wrócić do siebie.
Tak.
Wracamy, można zrobić fuse'a i ja muszę kupić te radioaktywne Festive Lucky Bloki, Karolcia.
Dobra, to kupię, ale nie, w sumie zapomniałam, że jednak nie.
Co jednak nie? Ale teraz tylko trochę, Karolcia.
No te takie drogie.
No ale to tylko teraz wydam pięć tysięcy robuxów.
Dobra, pięć tysięcy to jeszcze można, ale nie pięćdziesiąt.
No to czyli kupię sobie sześć sztuk. Uwaga, tylko Karolcia teraz pilnuj przy bazie, bo może coś dobrego poleci. O nie, te Los Candies mogą polecieć. czterdzieści trzy procent na radioaktywne jest.
Ale co z tego, jak z, on wyjdzie, a będzie znowu pociąg?
A może nie będzie, może nam się uda.
Lucky Block.
Łojacie, o, pięćdziesiąt dostałem. Cocoa Assassino to trzeba sprzedać.
Ile masz? Ja mam trzysta siedemdziesiąt pięć.
Ja mam dwieście dwadzieścia osiem. Dobra, Karolcia, stój pod moją bazą. Uwaga.
Nie wiem, czy mogę, bo tam jest prezent różowy.
Dawaj, dawaj, dawaj. A to trzynaście procent tylko na Can- Los Candies.
Dobra, dawaj.
Łamatko. Jeszcze snap leci teraz. Uwaga. Los Candies! Los Candies znowu! Los Candies!
Ja go nie widzę, ja, a widzę.
A, ale zwykłe, zwykłe, zwykłe. Kupuj, kupuj!
Jezus!
Łamatko, myślałem, że nie kupisz.
Ja też, bo było przez chwilę za ciemno.
Ale udało się, tylko niestety zwykłe dziadostwo.
Patrz, prezent akurat mi pod nogi.
Ballerina.
Dobrze, dobrze.
Los.
Los Candies kupiłem i wiesz co jeszcze? Ja jeszcze dokupię kolejne rzeczy. Dokupię teraz Festive Lucky Bloki, sześć sztuk za pięć tysięcy robuxów.
Ale więcej już nie, przysięgnij.
No więcej dzisiaj już nie, ale muszę...
Los Candies.
Dzisiaj?
No dzisiaj, dzisiaj, bo może nagramy potem odcinek.
O nie, najgorzej!
Kupiłem sześć, Karolcia, otworzymy je, tylko musimy zrobić Los Candies, żeby się jakieś bonusy tutaj wlepiły na nie, no.
Los Candies.
Ja ci mówię, zaraz przyjedzie pociąg i Mikołaj będzie znowu potrzebował pomocy.
No ale może te Los Candies dostaną jakieś bonusy.
Nie, bo to będzie już za szybko.
Dawaj, dostaną, dostaną.
Los Candies.
Bo zobacz, Karolcia, widzisz? Radioaktywne mam świąteczne Lucky Bloki.
No, cztery.
Sześć, bo jeszcze na górze są dwa.
Dobra, ciekawe, czy coś z tego wyleci.
No i ciekawe, czy Los Candies dostaną bonusy jakieś.
Los Candies.
O, dostały ogień!
Dobra.
<gasps> sto trzydzieści osiem milionów na sekundę już zarabiają.
Patrz, jak za nimi leci tam, widzisz?
No, ale dostało.
O nie, przysięgam, przysięgam, trzasnął mnie.
Nie. No to odtrzaskuj się dywanem, odtrzaskaj dywanem, odtrzaskaj.
Dobra, jestem.
Los
Na
Uf, uf, uf.
Candies.
szczęście poleciało za twoją bazę.
Ło, w ostatniej chwili, Karolcia, ale jajca.
Alelo tralala.
To nie moja wina, tylko krabów.
A to kraby cię trzasnęły?
No.
Dobra, mam nadzieję, że to Los Candies jeszcze dostaną coś. Niech dostaną ładnie.
Los Candies.
Tylko ciekawe czym.
Znowu mnie czasnęło.
No to odtrzaskaj, odtrzaskaj.
Boże, nie zdążę, a nie zdążę.
Zdążysz. O, ale mnie teraz trzasnął. Pamiętaj, że musisz wtedy dywanik szybko używać.
Nie działa ten dywan, już ci mówiłam ostatnio.
Los Candies.
Działa, działa mi działał.
Ale mi nie.
Dobra, za chwilę będziemy robić opening Karolcia. O, ogień zniknął, teraz już nie trzaśnie. A! Nie! Nie! No i super. I się odsprzedał się. Nie, Karolcia mnie trzasnęła specjalnie, że i jest. No i Karolcia, teraz go zostaw tego ognistego.
Bo ja go chciałam w swojej bazie.
Ale ty jesteś pranksterka, wiesz co, Karolcia, poczekaj. Niech ja cię tylko... Z... Aaaa!
Nie, nie, ja kocham świętego, chciałam bardzo, please. Nie rób mi nic.
Dobra, Karolcia, masz, masz, jest twój, proszę bardzo, Los Candies z ogienkiem.
Tak, zobacz, ty masz już dwa, a ja nie jednego.
No a widzisz, a jakbyś mnie nie trzasnęła, to byłby silniejszy, bo może jeszcze jakiś bonus by dostał.
Co z tego, jak mu chcę odgryźć tam głowę?
Dobra, idź mu gryźć głowę, a ja sobie zbieram kolejne rzeczy tutaj darmowe. Po, pięćdziesiąt cukierków i tutaj.
Ballerina Peppermintina. Coco Assassino.
Ja też otwieram, ale różowe to są moje prezenty, jak coś.
Biffini Spiderini.
Dobra, różowe twoje. Ale cukierków mam już trzysta.
Ja mam trzysta osiemdziesiąt dwa.
O! O sześć tysięcy pluszaków admin napisał, że już się sprzedało, a ja też kupiłem dzisiaj pluszaka też.
To zobacz, ile ludzi w ogóle kupiło.
No, a ja teraz zespawnowałem sobie Festive Lucky Blocka.
Pokażesz dla widzów, jak on będzie pewnie super wyglądał.
Pokażę, pokażę, tylko ja go dopiero w lutym dostanę.
No, szkoda, bo ja bym też chciała zobaczyć, jak on, jak on wygląda na żywo.
Dobra, muszę zobaczyć, czy mam miejsce w bazie. Mam. Karolcia, bo... O, Mikołajka czapkę dostał Festive Lucky Block mój.
Myślałam, że ty.
Nie, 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 Festive Lucky Block dostał, bo złoty mi wyszedł jeszcze za darmo.
Noti.
A mi ta Takiego diamentowy.
Lucky Block.
O, ale tu będzie Karolcia Festive Lucky Block otwierany. To są te radioaktywne, muszę sobie miejsce zrobić.
Właśnie zastanawiam się, czy ci nie ukraść jednego.
Nie, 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 ty już mi nic nie kradnij, ty już zepsułaś te Los Candies dzisiaj.
La vacca Saturno Saturnita.
Nieprawda, to za to, że mi całe życie kibelek kradłeś.
Oj tam, oj tam, o ja, a te Los Candies jakbym dał, to Cookie Milky jest.
Ja idę otworzyć jeden Lucky Block.
Lucky Block.
A tu jest kolejny za darmo, dostałem do, za darmo.
Dlaczego? Ja też chcę.
Był na dróżce.
Oszustwo.
Dobra, Karolcia, otwieraj, bo masz ym, tego... O, już czas się skończył, masz dwa.
Tak, mam ready.
Uwaga i... O, ten dziadyga, triplito tralerito.
E, ty już to miałeś.
A tu masz złoty.
A tu jeszcze dwie minuty.
Ta, tu jeszcze... O, Galaxy Festive Bloki! Tak, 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 dawaj, admin, dawaj. Aha, one są w sklepie. Karolcia, może kupię kolejne za dwa tysiące robuxów.
Obiecywałeś, że więcej nie wydasz już.
Ale nie wiedziałem, że nie będzie Galaxy!
No dobra, ale ostatni raz. Ja nie lubię jeść pasztetu.
No dobra, Karolcia, to poczekaj, ja tylko posprzedaję te Brainrot Gody, które tu mam.
Nie musisz sprzedawać, ja mogę ci coś zabrać.
Co tu się dzieje? <gasps> Co tu się wydarzyło przed chwilą? Tu były jakieś czary mary tu było.
Ja nie widziałam, jakie czary mary.
Nie wiem, tutaj się czary działy.
Coco Assassino.
Czary działy.
Czary się działy, no. Dobra, kupuję trzy. Premium Festive Lucky Bloki Galaxy, Karolcia, Galaxy.
A to trochę różowe, nie, w sumie fioletowe.
Fioletowe, Karolcia, to zaraz będziemy je otwierać, ale będzie opening. O, Karolcia, tu jest tańszy Festive Lucky Block i sobie kupię. Ej, zespawnował się i ja nie wiem, gdzie on się zespawnował.
Ty nie kupuj nic, tylko prezenty.
Ale ja dostałem Festive Lucky Blocka, Karolcia, za dwieście cukierków tylko i ja nie wiem, gdzie on się zespawnował.
Czemu ja nic nie dostałam?
Eee, znaczy, no bo ja do sklepiku wszedłem i...
Ej, masz w bazie go chyba.
No właśnie, muszę to sprawdzić. Nie, e, a może tu na dole?
Tralalero tralala.
Może coś się zbagowało?
Dobra, tak, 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 w bazie osiem minut. Nie, to nie ten. Nie, Karolcia, oskamowa.
A może ci się wydawało, że go masz, a nie masz?
Nie, bo było Brainrot Spawn i że dostałem i nie dostałem.
No ale to przecież go nie ma nigdzie.
To chyba dlatego, że byłem niegrzeczny dzisiaj i mi Mikołaj nie dał, to rózgę dostanę.
A byłeś?
No trochę byłem. O, teraz się zespawnował, to jest ten chyba.
Widzisz, jednak byłeś grzeczny.
Tak, dobra, tylko to trzeba było poczekać.
Giftini Spiderini.
A ty jesteś taki niecierpliwy jak zwykle.
No bo było napisane, że się zespawnował, a potem się jednak nie zespawnował i ja się wystraszyłem, że on już się nie zespawnuje.
Dobra, ja idę prezenty kolejne otwierać.
Nie, Karolcia, wiesz co? Zróbmy tego Festive Lucky Blocka, mu dużo tych, dużo efektów.
Dużo dobra, no to róbmy.
No to idź pod moją bazę, bo ja go wykupuję.
Yy, dobra, biegnę.
No i teraz mu zrobimy dużo i wtedy już zrobimy opening nasz, bo już to będzie chyba koniec eventu.
Ballerina Peppermintina.
Dawaj to... Nie!
Czekaj, bo mnie coś czachnęło.
<laughs> No już nie poczekamy, bo wleciał do bazy, Karolcia.
Tak szybko?
No!
Ej, to nie moja wina, to głupie kraby.
<laughs> Już drugi raz dzisiaj, Karolcia, drugi raz.
Ej, wiesz co, one się na mnie uparły bez kitu.
Dobra, Karolcia, czas otworzyć te Festive Lucky Bloki radioaktywne i... Czekaj, radioaktywne...
Otwórz, otwórz od środka, to jest tajemnicza metoda.
Tajemnicza, no to patrz, tu mamy, zobacz, Karolcia, tu wybierz mi.
Czekaj, idę na górę.
No na górze są, na górze. O, tego kokoę trzeba sprzedać.
Dawaj tego.
Czekaj, sprawdzę, czy coś na górze jest. O, balerina peppermintina jest do sprzedaży. No i którego?
Tego.
Tego, dobra, uwaga, Karolcia, otwieram. Uwaga i... Ale jaja radioaktywny.
I, i, i.
I, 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 i. O nie. Pandanini Frostini.
Dobra, otwieraj teraz Galaxy.
Dobra, to teraz tego Galaxy. Uwaga. Otwieram i teraz galaktyczny Lucky Block świąteczny. No nie.
O nie, oszustwo.
Pandanini Frostini znowu. Karolcia, ja nie wiem, który teraz.
Dobra, teraz ty wybieraj, żeby było porówno.
No to tego tutaj. Tego tutaj radioaktywnego znowu. I... O nie, no znowu słabe. Christmas Mamat, no.
Wiesz co? Chodź teraz z tej strony.
Dobra. Karolcia, wiesz, że to jest jeszcze gorsze niż y, te, niż zwykłe Lucky Bloki.
Ale tego po lewej, tego po lewej.
Poczekaj, Karolcia, patrz, zwykły Lucky Block, a nie, bo on kosztuje dwa tysiące czterysta robuxów, a te kosztują osiemset robuxów, to są trzy razy tańsze.
Dobra, nie gadaj już, tylko otwieraj.
Którego w końcu?
No mówię tego fioletowego.
Dobra, fioletowy, otwieram fioletowy. Dlatego takie badziewia lecą, bo osiemset robuxów kosztuje. No patrz.
O nie, ten dziwny.
Dobra, otwieramy tu wszystkie po kolei. Co się stało?
Co ty zrobiłeś?
O nie, tu jest chyba jeszcze czas, poczekaj.
Czemu?
No właśnie nie wiem, tu jest jeszcze czas czy nie ma?
Ja nie widzę, bo zasłania timer.
No czapeczka, czapeczka zasłania. Dobra, czyli jeszcze jest pewnie czas.
Tam chyba jest jakiś jeden za nim.
Ojej, nic, próbuję zobaczyć, nie widzę w tej czapeczce tu.
Dobra, idziemy do innego.
No, bo, bo szukam i nie widzę.
Ale tu zobacz, też jest dziewięć minut.
Dobra, bo to były te, które ja wziąłem z dróżki. To idziemy na dół. A nie, ten jest ready, ten jest ready, Galaxy.
Dobra, szybko otwieraj.
Uwaga, otwieram i...
O i nic.
Dziadostwo. Dobra, Karolcia, teraz na pewno już dobre polecą, bo zostały...
Ej, wiesz co, musisz sobie bazę zmienić, bo już ta dniowa to już nie na czasie.
No ale ja potem będę miał zwykłe, Karolcia, bo tu mam...
No ale takie dniowe.
Mam halloweenową a, albo, albo normalną tylko.
No, to szkoda, że nie ma świątecznych.
No bo, o właśnie, mogliby zrobić świąteczną bazę. Dobra.
Dobra, nie gadaj, tylko otwieraj.
Otwieram teraz Festive Lucky Blocka radioaktywnego kolejnego i uwaga, uwaga.
I to samo, gratulacje.
O nie. Dobra, to otwieram znowu. Teraz poleci dobry, teraz poleci dobry. O!
O, Mikołaj!
Patrz! Santa Hotspot! dwadzieścia dwa miliony na sekundę.
Ale zobacz, jakie ma ubranko eleganckie.
No i jeszcze ma niegrzeczną listę, ma listę niegrzecznych dzieci.
Będziesz tam wpisany.
A no, o, jest napisane K, A, R, O, L, C, A.
Nie jestem cebulsonn dużymi literami, aż stąd widać.
Nie, jest! Na liście niegrzecznych dzieci jest Karolcia, mówię ci.
Jest napisane cebulsonn dziesięć razy.
<laughs> <laughs> A Karolcia jest piętnaście.
Nie, jeden.
<laughs> Kar- czas...
Dobra, cicho, otwieraj.
Czekaj, muszę zobaczyć, ile na... dziesięć procent na niego było.
Myślałam, że powiesz, że dziesięć razy na mnie, dlatego cię szczeliłam.
No właśnie, ty wie, co chwilę strzelasz.
To za karę.
Patrzcie, to ja strzelę tutaj jeszcze, o tam magicznymi, patrz. <laughs>
To nic się nie stało.
A no nie stało. Dobra, otwieram kolejne. Karolcia, uwaga. Otwieram i uwaga, uwaga, co teraz wyleci? Oj, pakrachmat, mamat, mamat, mat, man, mamat. Znowu.
No, otwieraj dalej.
Dobra, ostatnie dwa zostały, bo na tamte trzeba czekać, więc zrobimy na następnych.
Admin napisał, że baj.
No to bye bye. A ja jeszcze właśnie ostatnie otwieram. Ten, co mi wlazł, mnie tu ugryzł w bazie.
Ale widzisz, jak podszedł?
O, ty dziadu, patrz, nawet się nie da go trzasnąć.
No, też spróbuję, patrz. O, niestety się nie dało.
A. <laughs> Oj, poczekaj, Karolcia, też spróbuję wygonić innego, no. Wygonię tego kraba. Stój, Karolcia, stój. Oj, no nie trafiłem w kraba, no.
Ale to nie był.
<laughs> Ostatni Festive Lucky Block na dzisiaj i uwaga, uwaga.
I uwaga, nic.
No jak to nic? No patrz, miałaś rację, nic.
Ja bym chciała, żeby ten taki e, reniferek wyszedł.
Na tego renifera jest zero przecinek jeden procent, więc trzeba zrobić opening za osiemdziesiąt tysięcy robuxów na kolejnym odcinku, ale nie wiem, czy widzowie będą chcieli.
A to ja w sumie już też nie chcę.
Ale ostatni jest jeszcze Ready Gold. Otwieram.
No, ja już nie mam na nic nadziei.
No, patrz, pakrachmat, mas, mat, man, mama, mamat. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.